Witajcie w przestrzeni Arbitrum. Zapraszam bardzo serdecznie wszystkie koziorożce, Słońce, Ascendent, Księżyc na czytanie na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego dla Was. Kochani, przechodzimy sobie do wiadomości z Tarota Anielskiego. Co czeka koziorożce w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego? Co Was, kochani, czeka? No tutaj mamy jedna karta wypadła. Tu już widzę jedynka, nowe początki. I to takie nowe początki od serca, z pasją. Ale też jest przepracowanie, żonglowanie wieloma obowiązkami, kochani. No dobrze, już patrzymy. I co wypadło? Co dla Was chciało wypaść? No, drogi koziorożce, piątka, potrzeba zmiany. U Was silnie w sierpniu potrzebujecie zmian. Myślicie bardzo negatywnie. Myślicie o tym, co się może złego wydarzyć w Waszym życiu. Przesłanie karty brzmi: negatywne myśli, które manifestują się w postaci realnych wyzwań w życiu. Więc Wy to, moje drogie koziorożce, po prostu do siebie przyciągacie. Obawy o kwestie finansowe. Któryś z koziorożec bardzo silnie boi się o kwestie finansowe. Jak to będzie? Czy dostanę tyle pieniędzy? Czy sprzedam tą nieruchomość? Czy sprzedam to auto? Niewłaściwy czas na zakładanie biznesu lub firmy i zwrócenie się z prośbą do, do innych o pomoc. Więc do kogo Wy, drogie koziorożce, chcecie się zwrócić o pomoc? I może to być pomoc finansowa, ja słyszę, dla bardzo wielu osób. Bynajmniej dla tych, dla których jest ta karta, na pewno jest potrzeba pomocy finansowej i będzie to po- pomoc finansowa, kochani, być może też w pracy. Dlatego, że Wy macie pracowanie ponad siłę w kilku miejscach nawet. Tutaj jest potrzeba wprowadzenia do życia równowagi i zabawy, żonglowanie priorytetami i dla niektórych również zbilansowanie budżetu, bo tutaj koziorożcom topi się kupka z pieniędzmi, tąpnieją, in-, jakby to powiedzieć, no tak, no nie inwestycje, ale no dla niektórych być może inwestycje, ale tutaj pieniędzy ubywa, tu jest jeszcze tyle do załatwienia, tu jest tyle jeszcze do zrobienia, tu jest jeszcze tyle do kupienia, więc no staracie się jak najwięcej pracować, aczkolwiek słuchajcie, do Was idzie jakaś niesamowita okazja i to jest jedynka, i to jest ogień, i to są sprawy zarówno zawodowe, jak i sprawy miłosne, moi drodzy, nowe początki. Zachowaj odwagę i optymizm. Słuchajcie, u Was przede wszystkim zachowajcie optymizm. Nadszedł czas na podjęcie działania i rób to, co kochasz, rób to, czym się pasjonujesz, czym Wy, drogie koziorożce, Słońce, Ascendent, Księżyc się pasjonujecie. I macie trójkę, katalizator, a więc działanie, podjęcie tego działania. Macie długo, długofalowe, długoterminowe planowanie. Dostatek, są tutaj pieniądze za sprawą wyborów dokonanych w przeszłości. Bądźcie cierpliwi, w swoim czasie wszystko, yy, słuchajcie, wszystko w swoim czasie przyjdzie, przyjdą pieniądze, przyjdzie sprzedaż tego, co chcecie sprzedać, bo wielu z Was na pewno chce coś sprzedać.
I tutaj jest duma z osiągniętych wyborów, a więc Wy podejmujecie lub Wy podjęliście w przeszłości nawet bardziej, podjęliście jakąś decyzję, która Wam w sierpniu zaprocentuje. Zaprocentuje finansowo, zapro-, zaprocentuje zawodowo. Zobaczymy, co karty mistycznego Kipera. To jest talia z siedemnastego wieku, powstała w siedemnastym wieku, bardzo, bardzo dokładne karty. Co dla koziorożców w sierpniu? No kochani, jest jakieś spotkanie. I uwaga na fałszywą, no dobrze, niech to wypadnie. I uwaga na fałszywą osobę. I tutaj ktoś w myślach Wam wbija szpilę, kochani. I tu jest niby kobieta, jakaś łaskawa pani, ale tutaj Was w myślach, no naprawdę przeklina. Tu niby taka dobra, wspaniała kobieta, a tutaj Wam yy, pomstuje Was w myślach. I to bardzo, powiem Wam szczerze, że naprawdę. E, I to jest osoba, która się kręci wokół Waszego domu. Ale też koziorożce, słuchajcie, może to być karta domu, możecie upiększać swój dom, możecie remontować swój dom, możecie się przeprowadzać. Niektóre koziorożce mogą wprowadzać się do domu rodzinnego. To jest też karta domu rodzinnego, moi drodzy. dwadzieścia, dwójka, dwa wybory. A może masz dwa domy i się zastanawiasz, mieszkać tu lub mieszkać tutaj. I tutaj jakieś spotkanie dla Was będzie, kochani. I, ale to spotkanie może być zagrożone jakimiś negatywami z myśli innej osoby. Ktoś Wam tak może złorzeczyć, słuchajcie, jeszcze dopowiemy sobie, jak to wygląda, że naprawdę, no, koziorożce, słuchajcie, no, tutaj ktoś Wam taką negatywną energię wysyła. Może to być osoba, która straciła bliską osobę. Możecie się kłócić przez jakąś sytuację o, o pogrzeb, na pogrzebie coś się wydarzyło, więc tutaj yy, może Wam się szykować też, yy, że tak powiem, tutaj jakieś zakończenie czegoś. Niekoniecznie musi być to pogrzeb, ale mówię, te kłótnie mogą być o pogrzeb, bo tutaj dla Was jest naprawdę pokazane i yy, facet w myślach. Ktoś tutaj mężczyznę tak y, trzyma mocno w myślach, że może blokować temu mężczyźnie y, jego życie teraz normalne. Tak, oczekiwanie, słuchajcie. I ta osoba na coś czeka. Być może ta osoba czeka na jakiś wyrok sądowy. Być może jakieś koziorożce toczą batalię z byłym małżonkiem, partnerem, być może o jakiś majątek, być może o jakieś prawa, być może o, o, o coś innego, o prawa nad dzieckiem. No tutaj jest, widzicie, same wypadają. Już patrzymy, co dla Was jeszcze raz. No tu jest karta sądu pokazana. Zobaczcie, jasno i wyraźnie. Tu się szykuje sprawa sądowa, co chciało wylecieć. No i ta dziewczyna, ta kobieta krąży wokół tej sprawy sądowej. E, tutaj kobieta, sąd, ona jest osobą główną, więc może ta kobieta wygra sprawę, kochani. Jeszcze ostatnia karta mistycznego Kipera na tą sytuację.
No słuchajcie, tu chodzi o jakiś pogrzeb. Ja nie wiem, o jaki pogrzeb tu może chodzić. Czy może też chodzić dla niektórych, yy, może też chodzić o sprawę majątkową. Po pogrzebie dzielicie się majątkiem i tutaj jakieś decyzje zapadają w sierpniu. Być może toczyliście bardzo długo batalię o jakąś nieruchomość, o podział majątku po śmierci kogoś bliskiego i tutaj jakaś kobieta wygrywa, kochani. Jeszcze zobaczymy, co tu się będzie działo, bo naprawdę widzę, że tu mistyczny kiper dla Was i szykuje się Wam podróż. Wreszcie coś pozytywnego, kochane koziorożce. Podróż, może to być długa podróż nad wodę, yy, za wodę, może to być podróż również zagraniczna dla koziorożców. No i jeszcze może ostatnią. A dla niektórych koziorożców karta stanu małżeńskiego. No kochani, jak już zaczęło się pozytywnie z kiperów, to bardzo się cieszę. Ktoś poznaje bratnią duszę. Jeszcze łyczek wody. Złapię. Ktoś poznaje bratnią duszę. I kochane koziorożce, tak ta sprawa sądowa tutaj była. Zadajcie pytanie kartom. Wybierzcie kartę numer jeden lub kartę numer dwa i sprawdzimy Wam pytanie. Być może tutaj do tego rozkładu te karty wyciągniemy jeszcze raz. Zobaczymy, co tutaj Wam się wydarzy. Karta numer jeden lub dwa. Z anielską odpowiedzią dla koziorożca na tą sprawę, na jaką potrzebuję odpowiedzi. Karta numer jeden, karta numer dwa. Jeżeli wybraliście kartę numer jeden, macie polepszenie. Wasza odpowiedź to polepszenie, więc sytuacja się polepsza, wszystko idzie ku dobremu. Jeżeli wybraliście kartę numer dwa, super, kapitalnie, nie ma powodów do zmartwień, a więc nie martwcie się, moi kochani. Wszystko będzie dobrze, być może po prostu zmieńcie swoje myśli, bo tutaj u Was definitywnie jest negatywne myślenie, bardzo dużo Wam blokuje w życiu pozytywnej energii, tego co ma przyjść. Dobrze, co dla Was z kart wyroczni bogini? Na sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty zjednoczenie. Kochani, być może nawet w tej sprawie sądowej będzie warto się zjednoczyć. Wyjdź ze zjednoczeniem. Wyciągnij pomocną dłoń. Chciej tej osobie zaproponować ugodę. Jeżeli to jest, ciągniemy ten rozkład, spróbuj zaproponować ugodę w tej sprawie sądowej i Ty wyjdziesz na tym na dobre. To jest, to jest Twoja podpowiedź i dla innych osób, których to nie dotyczyło. Kochani, co w sierpniu? Jaka karta? Co tutaj energie dla Was szykują? Kochani, komunikacja. A więc będzie potrzebna jasna, klarowna komunikacja. Komuś się szykuje rozmowa w sierpniu. I to poważna rozmowa. Może to być rozmowa w pracy, może to być rozmowa prywatna. I ta rozmowa, zaraz zobaczymy, co dalej do tej rozmowy mamy pokazane. Mamy pokazane dwie karty. Kochani, ta rozmowa przyniesie przemianę. Ta rozmowa przyniesie jakieś zmiany.
Bo tutaj był bezruch. Byliście w bezruchu, drogie koziorożce. Komunikacja, rozmowa przyniesie Wam przemianę. Już wyjdziecie z tego bezruchu. Będzie zmiana. Jaka ta zmiana będzie? Możemy sobie jeszcze zobaczyć, jaka ta zmiana będzie, kochani. No proszę bardzo. Będzie to wyzwolenie. Będzie to wyzwolenie. Zmiana wyzwalająca dla Was. Ale trzeba coś poświęcić, kochani. Co Wy poświęcicie? Powiedzcie. Z czego Wy zrezygnujecie, żeby było wyzwolenie i żeby był nowy początek? Zobaczcie. Z czegoś tu trzeba zrezygnować, kochane koziorożce. Z czego Wy zrezygnujecie? Z czego Wy powinniście zrezygnować? No właśnie, a koziorożcowi, jak wiemy, nie jest łatwo zrezygnować, prawda? Dlatego, że koziorożce są bardzo uparte, ale dlatego, dlatego są na szczytach, mają własne biznesy, osiągają sukces finansowy, więc, więc tutaj i osiągają sukces prywatny, bo one idą do przodu. Karta Archaniołów i Przodków dla Was. Kochani, Wy musicie na coś spojrzeć z wyższej perspektywy. Być może tutaj też Polska będzie miała Wasz kraj, biznes prowadzicie być może. Tutaj spoglądajcie z wyższej perspektywy. Jeżeli skalujecie ten biznes w wyższej perspektywie. Zadajcie sobie pytanie, jak będzie Wasza firma wyglądała za rok, dwa, pięć, piętnaście. Jak może ja czegoś nie dostrzegam z wyższej perspektywy. Powinienem spojrzeć, powinnam spojrzeć. I kochani, bądźcie światłem. Bądźcie światłem. Lub y, pokazana jest dla Was kobieta, która obcuje z magią, która będzie Waszym światłem, która będzie Wam w stanie w czymś pomóc. Być może potrzebujecie czytania. Właśnie spojrzałam jedenaście jedenaście, film nagrany, więc jest to mistrzowska wibracja. Ktoś potrzebuje spotkania ze mną. Zapraszam. Usługi pół godziny lub sześćdziesiąt minut. Czytanie nagrane na filmiku. No kochane koziorożce, zobaczymy, co w miłości u Was. Co w miłości u Was na sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Miłość, koziorożec. Sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty. No kochani, związek bratnich dusz, bliźniaczy płomień, bratnia dusza do Was przychodzi. Poznajecie miłość życia, moi kochani. I wyznaczcie sobie wyższe cele. Wy, wy za mało wiary wkładacie w to, co Wy jesteście w stanie dać. Wyznaczcie sobie wyższe cele. Wy myślicie, że nie, nie, nie stać Was na tą osobę, ale to, to, kochani, to absolutnie błędne jest myślenie, ponieważ Was stać na znacznie więcej. No dobrze, więc pierwsza karta. Ktoś powinien się od kogoś uwolnić w miłości. Uwolnienie od poprzedniego partnera, partnerki. Uwolnienie od y, jakichś złych emocji. Uwolnienie się od przeszłości. Tutaj jest definitywnie pokazane dla Was. Podejmij ryzyko i doświadczenia jako drogę do wzrostu. Wy poznaliście tą osobę, żeby wzrosnąć, żeby mieć tą świadomość.
Podziękujcie za to, na pewno wiele wniosła w Wasze życie. Lub podziękujcie za ten etap, który właśnie kończycie. Kończycie to, co złe i kochani, musicie podjąć działanie, bo jeżeli czujecie się spętani, czujecie, że utknęliście, no to musicie działać. Jak poznać drugą osobę i tą bratnią duszę, jeżeli Wy na początku nie wyznaczycie sobie wyższych celi, tak? Przede wszystkim, słuchajcie, podwyższaj swoje standardy i oczekuj, i oczekuj więcej od siebie. Nie spoczywaj na laurach w miłości. Związek bratnich dusz, nowy romans jest już na horyzoncie, moi drodzy. Ja nawet nie muszę czytać przesłania tej karty, tak? Romans duchowy, ale uprzątnijcie swoje życie. Uprzątnijcie swoją przeszłość. Bo tutaj nic nie zbudujecie na tym, na te, na te wody, które są niestety, ale brudne. No nie wpłynie ta jakaś piękna, czysta energia, czysta łódka. Zobaczymy, co karty anielskie chcą koziorożcom przekazać. Kochani, jeszcze dla Was naszykowałam i nie pokazałam. Kryształ górski. Jest to kryształ talizman dla Was na sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty. On wyszedł poprzez, kochani, wahadło. Poprzez wahadło. Zresztą zaraz zobaczycie, jak silna będzie wibracja wokół tego. Zobaczcie. Bardzo dla koziorożców, naprawdę niesamowicie. Jest to kryształ, kryształ silnie oczyszczający, mający właściwości zdrowotne, redukuje stres, oczyszcza nerki, oczyszcza wątrobę, oczyszcza umysł, oczyszcza ciało przy detoksie, słuchajcie, ze, ze szkodliwych substancji, złogów, ale również ochrania kobiecość. Jeżeli chodzi o menstruację, cykle menstruacyjne, jest to kapitalne. Jeżeli jesteś kobietą i nie oglądasz, kochana, kochana Kusko, no to wtedy dla Was. No dobrze, kochani, karty anielskie. Co dla koziorożców w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego? Co dla koziorożców? Mamy wspólnotę, słuchajcie, wy znajdujecie nowe, nowe grono znajomych, wiecie, to stuprocentowo. I życie, słuchajcie, no samo życie, nie bójcie się, żyjcie, działajcie, wychodźcie do ludzi. Wychodźcie do ludzi, przypowiednia, wypowiedz życzenie, wymarz sobie tą wymarzoną partnerkę, wymarz sobie tego wymarzonego partnera i żyj, działaj, wychodź, idź do ludzi, wyjdź do wspólnoty. Dzięki jakiejś grupie znajomych koziorożec poznaje partnera, partnerkę. Dzięki jakiejś grupie znajomych, więc umówcie się ze znajomymi na jakieś wyjście, kochane koziorożce, i tam poznacie swoją miłość i zobaczymy, co karty wyroczni boskiej obfitości będą chciały Wam przekazać. Zaufanie. Miejcie absolutne zaufanie, że dostaniecie to, o czym marzycie, że dostaniecie tą pracę, dostaniecie ten kontrakt, że dostaniecie wszystko to, co potrzebujecie, bo Wy naprawdę macie tutaj bardzo dobre karty i wyzwolenie. Wy musicie się wyzwolić. Nie wiem, czy to są poprzednie wcielenia, czy to jest poprzedni związek, czy to jest poprzedni schemat działania.
Kochany koziorożcu, zaraz zapytamy, z czego Wy się powinniście wyzwolić, koziorożce, w sierpniu, bo sierpień to jest najlepszy czas, zwłaszcza dziewiętnastego sierpnia, trzynasta trzynaście. Uziemienie. Wy jesteście zablokowani, Wy jesteście po prostu, macie kajdany na nogach i Wy nie możecie iść do przodu. Naprawdę. Yy, może też mieć tutaj znak panny jakieś znaczenie i może ktoś spod znaku panny, Słońca, Ascendent, Księżyc Was bardzo blokować. A jaka rada jest dla Was na sierpień? Dla, rada dla koziorożca na sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty, kochani. Intuicja. Ufajcie swojej intuicji. Ja wiem, że Wy jesteście znakiem bardzo racjonalistycznym, bardzo racjo, rozum i tak dalej, natomiast intuicja, posłuchajcie, bo Wy też macie intuicję. Wiele osób, które znam i również są związane z tym światem takim duchowym, i widzicie, uziemienie zostało, są spod znaku koziorożca lub mają planety w koziorożcu. Zresztą ja mam Pluton i Mars w koziorożcu, więc jak się kłócę, to tak jak Wy, kochani. Dobrze. Ktoś jest między dwoma światami, ktoś tkwi między dwoma osobami, ktoś tkwi między dwoma miejscami pracy, ktoś ma e, dylematy do, do podjęcia, jakieś wybory do podjęcia i stoi. I stoi w miejscu i tych decyzji nie podejmuje. Drogi koziorożcu, podejmij tą decyzję w sierpniu i naprawdę, nawet nie zdajesz sobie sprawy, jak to wszystko może fajnie pójść, tylko wnoś pozytywną energię i zaufaj sile wyższej, że wszystko jest ok. Wszystko, kochane koziorożce, jest ok. Jeszcze zobaczymy dla Was przesłanie od Archanioła Michała na sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Archanioł Michał dla Was. Sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Porada od niego. Kochani, sytuacja zmierza do rozwiązania, a więc Wy jesteście blisko podjęcia decyzji, Wy jesteście blisko zakończenia pewnej sytuacji, Wy jesteście blisko rozpoczęcia nowego życia. Więc sytuacja zmierza do zakończenia. Bardzo, bardzo, bardzo pięknie, kochani. I cóż mamy? Użyj wyobraźni, a otworzysz wrota. Więc kochani, jeżeli jesteście singlami, wykreujcie sobie tą wymarzoną osobę. Jak chcecie, żeby wyglądała, jak chcecie, żeby się uśmiechała, jak chcecie, żeby, żeby Was traktowała. I ostrzeżenie dla Was z kart wyroczni wróżek. Na sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty ostrzeżenie dla koziorożca. Księżycowa smoczyca. Kochani, tutaj są emocje. Wy uważajcie na sianie negatywnych emocji, na kłótnie i negatywne wibracje, bo jeżeli wy komuś złorzeczycie, czy wy komuś pozłorzeczycie, to to się tak obróci przeciwko wam, że moi drodzy, będzie bardzo długo zima i, i tu nie będą, nie będzie ani pieniędzy, ani inwestycji. Wszystko będzie mogło stać, jeżeli wy będziecie komuś też złorzeczyć. Nie daj Panie Boże, bo tutaj no, to się nie obróci do Was ku dobremu, tylko to się obróci, no niestety, ale yy, zobaczymy sobie jeszcze, co tutaj karty chcą nam przekazać. No może to się nam czkawką odbić, naprawdę, kochani, czkawką odbić.
Bądźcie jak fiołeczki, rozkwitajcie. Miejcie dobrą, pozytywną, wspaniałą energię, kochani. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam do komentowania, lajków, subskrypcji. Życzę Wam absolutnie wspaniałej energii na sierpień. Buziaki.